Siemaneczko, z tej strony Agro i dzisiaj wam nagram odcinek z podsumowania, z podsumowania kanału. Zawsze wam, zawsze wam będę nagrywał wcześniej, a ten odcinek powinien zawsze wlatować trzydziestego pierwszego grudnia, koniec roku. No i dzisiaj wam nagrywam. Na tej mapie graliśmy na live'ie. Kto był, to wie, kto nie był, no to zapraszam <clears throat> do obejrzenia, bo już nie usunąłem filmu. No i, za, no i na tej mapie, co na live graliśmy, no to, to jest od Riota mapa Kolonia, pozdrawiam Riota. I właśnie na tej mapie gram. I wam nagrywam z podsumowania kanału. No i co z podsumowania? No ile tam filmików wbiliśmy? trzysta ileś. Jeszcze już udało się wbić trzysta trzynaście. Z tym filmikiem trzysta trzynaście będzie filmików, bo to chyba będzie trzysta trzynaście. No i co, subów mieliśmy sześćdziesiąt chyba cztery na poziomie, sześćdziesiąt pięć, a teraz spadły suby i jest sześćdziesiąt dwa. No jeśli ktoś jest nowy na kanale, jeśli nie zostawił subika, to bardzo było fajnie. Zostawił łapkę w górę i subika. Jeśli to zostawił, to bardzo dziękuję. I no to będzie skrzyneczka. Jeśli robicie w nowym roku, bo ten odcinek ostatni nagrałem w starym roku, to znowu to na tym podsumowanie. No i co mogę mówić? Kosimy czy kosimy? O wiesz, to jest taki odcinek, można powiedzieć, że sprawdzany, no taki nie ze sprawdzany, tylko z podsumowania. No i wam, no i dobrze, udanego Sylwestra, szczęśliwego Sylwestra, udanego bez, bez wypadków, bo w, Sylw-, bo w Sylwestra najbardziej trzeba uważać, jak się na przykład petardy puszczać, to udanego Sylwestra po prostu, no i bezwypadkowego Sylwestra, żeby nie było wypadków w Sylwestra. Udanego, bezwypadkowego, no i szczęśliwego, żeby przede wszystkim w gronie rodziny.
No i żeby też było zdrowie, bo można powiedzieć, że jak zdrowia nie ma, to niczego nie ma, bo jak na przykład zdrowie się ma, to można iść do pracy, pieniądze na przykład zarobić, ale jak się nie ma zdrowia, no to się nie do niczego. No i życzę udanego wam zdrowia, szczęścia w tym roku, no i żeby był lepszy jak ten stary, żeby, żeby więcej było radości, uśmiechu, mniej smutku i tak dalej. Aha, i jeśli oglądacie ten odcinek, to napiszcie, czy chcecie ponownie roku stream tylko dwugodzinnego, godzinka, tak, na wolnym czasie to na przykład piątek po szkole zrobili, czy w sobotę, czy coś. No właśnie to jest z tego samego filmu, tak, jeszcze to. Dobra, to by było chyba na tyle. Chcieliście, żeby jeszcze Sylwestra taki rok podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. No fajny był rok, dużo trochę no, jeśli chodzi o odcinki, to dużo byliśmy. Trochę tak było z pożegnania odcinków, bo dużo w tym roku było tylko nagrania rozsiewacza, kombajnu, bo to dwa i nowe nabytki i dalej. Kombajn. Dwa nowe chyba nabytki. To dwa sprzedane, dwa nowe nabytki. Dobrze mówię? Nie, dwa jeszcze to. Coś tam, nie wiem, czy w tym roku co przyjdzie, będą jakieś, ale chyba będą jakieś nabytki, bo się szykuje. Może będziemy to będziemy oglądać silniki, może też odcinek będzie z oglądania silnika. Jak nie wiem, to się zobaczy jeszcze. Jeżeli byście chcieli, to można komentarz wrzucić. No i dobra, to by było na tyle. Trochę był w tym roku trochę był pożegnalny filmów, trochę z prezentacji nowych filmów. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Na razie, cześć. Zostawcie łapkę w górę, subika i fajny komentarz. No i wam życzę jeszcze raz udanego Sylwestra, bezwypadkowego, bez żadnych wypadków i tak dalej. No i szczęśliwego, żeby był w gronie rodziny.
No i dużo zdrówka, dużo kaszy, szczęścia, pomyślności. Dobra, do następnego odcinka, na razie, cześć, trzymajcie się. Widzimy teraz się, nie wiem, ale w którego stycznia, nie wiem czy pierwszy chyba, nie, drugi. Pierwsza może się widzimy, ale dru drugiego nie wiem, jak będę we wtorek albo w środę. Będzie wcześniej ze szkoły.